Dzień dobry Państwu, Stanley Panama się kłania z Hotel Slavia, który opuszczam w Grodnie. Pokój numer dwadzieścia osiem. No teraz Państwu pokażę tutaj mój czujnik do pluskiew tak zwanych. To włączony, zobaczymy, jak sytuacja wygląda. Jak sytuacja wygląda. Tak, wejdziemy z łazienki, wychodzimy, bo tam podejrzewam, że tego i tu będziemy próbowali. Także wczoraj elektryka wysiadła. Jak tak piszczy, znaczy się, że coś, coś jest. To piszczało przed chwilą, tylko nie pamiętam, w którym miejscu. Także o, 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 o. Pali się alarm, to chyba wszystko jest bardziej w sypialni, podejrzewam, chociaż sprawdzimy też inne miejsca. Sprawdzimy tutaj, podejrzewam, że to jest... A, tutaj, proszę bardzo, w łóżku. Tak to wygląda. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Także tu jest, w oczku się świeci na czerwono. Także mamy tutaj na górze. Lecimy. O, tutaj. Podejrzewam, że są to te, te, że są to te, że są to te od, od pożaru, czy coś innego. Idziemy dalej. Tutaj też słyszymy szumy. Tutaj też chyba powinno być coś. Włączymy też taki specjalny drugie urządzenie. To może w okolicach pilota. Także to może na zewnątrz coś jest, może na zewnątrz, nie wiemy. No w każdym razie słyszę Państwo, że piszczy jak wściekły, sypialnia jest może w tych lampach też, bo piszczy bardzo. Lampy, klimatyzacja.
Także tak to wygląda. Wygląda. Chociaż ty, tu też coś piszczy. To może być na zewnątrz jakieś, no ale może być też i wewnątrz. No, to na tyle. Pokój numer dwadzieścia osiem. Tak to wygląda. Hotel Slavia, Grodno w Białorusi. Tak, także tu jestem spakowany, dzisiaj wyjeżdżam. To wideo będzie, będzie tak powiem, <clears throat> będzie zakończone w tej chwili. Pozdrawiam serdecznie, a hasta la vista, Stanley Panama się kłania.